Dzień dobry, jesteśmy we firmie. Zaraz sobie porozmawiamy o wodorze. Tutaj macie dane do firmy. Jesteśmy na targach. Jesteśmy we firmie, która oferuje nam gotowe rozwiązania wodorowe do obiektów, domów, szkół, przedszkoli i tak dalej, i tak dalej. Chciałem tutaj zapytać pana, jak to wygląda marketingowo, technicznie, ile to kosztuje, jak to wygląda i tak dalej, i tak dalej. Tutaj pan nam będzie odpowiadał.
Dzień dobry. Tak, no przygotowaliśmy produkt, który jest kompleksowym rozwiązaniem dla samowystarczalności energetycznej Kowalskiego, ale również do większych obiektów jak przedszkola, szkoły. I ideą jest to, żeby mieć własny prąd, własne paliwo do samochodów i własne ogrzewanie. Na razie ogrzewania jeszcze nie proponujemy, natomiast paliwo do samochodów wodorowych już możemy dostarczać i możemy również magazynować energię w takich ilościach, które pozwolą na odpięcie się od sieci i pracę off-gridową instalacji.
Ile taka instalacja do takiego domku kompleksowo, że będzie grzanie i własny prąd, ile coś takiego kosztuje?
No w tej chwili nie są to jeszcze dostępne dla wszystkich rzeczy, to jest około pół miliona złotych w wersji takiej podstawowej. Natomiast no, ceny spadają, dlatego że wszystkie podzespoły są coraz tańsze. No i to zmusza nas też do obniżania kosztów oferowanych przedmiotów.
Komponenty do wodoru są drogie, chodzi o uszczelnienie. Wiem, że te zaworki kosztują majątek. Ile taki jeden zaworek kosztuje z ciekawości?
No około tysiąca do tysiąca pięciuset złotych, to zależy jaki to jest zawór, jakie ciśnienie i tak dalej. A nawet i to może być kilka tysięcy złotych.
Kilka tysięcy. Ale ceny tych elementów tanieją, jak to wygląda w tym momencie?
Tak, tak, tak. No, w miarę wzrostu popytu serie są produkcyjne coraz dłuższe, więc i też podzespoły są coraz tańsze.
Czyli podejrzewamy, że powiedzmy za pięć czy za dziesięć lat ta technologia teraz to kosztuje pięćset tysięcy.
Zdecydowanie tak.
Ile może stanieć? Połowę? siedemdziesiąt procent?
No myślę, że tak.
Że siedemdziesiąt procent.
Myślę, że to zejdzie do, do, do poziomu tak około stu pięćdziesięciu do dwustu tysięcy. No.
To zakładamy, że w roku dwa tysiące trzydziestym taką instalację kupimy za sto pięćdziesiąt tysięcy. Trzymam za słowo?
No możemy tak, <laughs> nie jestem wróżką, ale myślę, myślę, że jest to realne.
<laughs> Jest to realne. To czyli co, jak będziemy sprzedawać takie instalacje, na hasło O trzy ozon będzie pięcioprocentowy upust?
No, pomyślimy, to znaczy tak, tak, postaramy się coś tam zrobić.
Będzie. Dziękuję. A teraz poprosimy człowieka od spraw technicznych, żeby nam opowiedział całkowicie o tym systemie, jak on działa, jak on funkcjonuje, bo ja jestem w tym systemie całkowicie zielony, ja jestem Piotrek, tu mamy pana Patryka. Panie Patryku, jak to działa, jak to funkcjonuje? Pokrótce, masz pięć minut, musisz opowiedzieć wszystko tak, żeby każdy zrozumiał.
Więc instalacja służy do magazynowania energii, która jest nadwyżką w produkcji z instalacji fotowoltaicznej albo z turbiny wiatrowej. W pierwszej kolejności ładowane są akumulatory. W tej demonstracyjnej instalacji są one tutaj na dole. I kiedy poziom tych, naładowania tych baterii zmierza już do maksimum, wówczas odpalany jest elektrolizer. Elektrolizer znajduje się w tym miejscu i zaczyna się produkcja wodoru. Wodór następnie jest sprężany i przekazywany do wiązek butlowych znajdujących się z tyłu za urządzeniem. I to jest wszystko w sytuacji, kiedy zapotrzebowanie na energię elektryczną jest niższe niż produkcja tej energii z naszych źródeł. Z naszych, mam na myśli z tych źródeł, które znajdują się na naszym dachu czy na naszym podwórku. Z kolei w sytuacji odwrotnej, czyli kiedy mamy za małą generację z tych źródeł, a potrzebujemy energię na obsługę naszych odbiorów, wówczas wodór ze zbiorników, które są z tyłu za tą, za tą szafą, jest dostarczany do ogniwa paliwowego. Ono jest akurat na samej górze schowane za tą maskownicą i tam jest powrotna konwersja wodoru do energii elektrycznej mniej więcej ze sprawnością pięćdziesiąt procent, to znaczy pięćdziesiąt procent idzie na energię elektryczną, a pięćdziesiąt procent idzie na energię cieplną. I wówczas to ogniwo tą energią elektryczną wytwarzaną zasila baterię albo zasila bezpośrednio odbiorcę. Więc tak to wygląda, tak proces wygląda hybrydowego magazynu energii. Generalnie, jeżeli chodzi o baterie, one przede wszystkim magazynują energię w cyklu krótkim, to znaczy dzienne nadwyżki energii, czyli na przykład pik produkcji o godzinie dwunastej o południe jest tam magazynowany i czeka na pik zużycia, który zazwyczaj w domu jednorodzinnym jest wieczorem. Wodór z kolei służy jako magazyn sezonowy, długoterminowy i wtedy wodór wytworzony w tym elektrolizerze może być składowany w wiązkach nawet kilka miesięcy, czyli na przykład z okresu letniego na okres zimowy. I wówczas, kiedy mamy niższą produkcję tej energii aniżeli zużycie, rozbieramy zbiorniki wodorowe i zużywamy wodór właśnie na produkcję energii elektrycznej do zasilania baterii i, i naszego budynku. I tak jak powiedziałem na początku, pierwszą fazą tego cyklu wodorowego jest produkcja w elektrolizerze. Tutaj tak samo jak w ogniwie wytwarzane jest ciepło. To ciepło jest na bieżąco odbierane i przekazywane do klienta. Tym ciepłem możemy ogrzewać ciepłą wodę użytkową, czy nawet używać do centralnego ogrzewania. Trzeba tylko mieć na uwadze, że parametry tego ciepła są odpowiednie dla domu energooszczędnego, dla domu pasywnego, ponieważ temperatura, jaką możemy uzyskać z tych elementów, jest do około pięćdziesięciu do sześćdziesięciu stopni Celsjusza.
To już każdy dom tym załatwimy, przy tej temperaturze pięćdziesiąt sześćdziesiąt stopni.
Każdy nowoczesny dom, zgadza się.
Powiedz, nawet, nawet nie nowoczesny. Powiedz mi, Patryk, obiektywnie, ta szafa, co tutaj jest, plus wiadomo tam zbiorniki, które będą za tą szafą, Jaki to jest mniej więcej moc? Do jakiego to obiektu możemy przeznaczyć?
To wszystko zależy, jak to skonfigurujemy, ponieważ ona jest tutaj rakowa i rozwiązanie, które y, oferujemy dla klientów, wygląda nieco inaczej.
Tak.
To jest prototyp, demonstrator technologii, inaczej wygląda docelowe urządzenie, które oferujemy klientom.
Rozumiem, rozumiem.
Możemy je wyposażać w różną ilość elementów. To znaczy, że możemy je skroić zarówno do domu energooszczędnego, który ma roczne zapotrzebowanie na energię powiedzmy pięć osiem megawattogodzin, a tak samo do obiektu większego, na przykład budynku szeregowego albo kilku domów jednorodzinnych, gdzie to zapotrzebowanie będzie na poziomie trzydziestu do czterdziestu megawattogodzin. Moc elektryczna, moc nominalna jest maksymalnie pięćdziesiąt kilowatów.
Z czegoś takiego jest.
To jest moc falownika, która może być podana do użytkownika. Przy czym moc ogniwa jest niższa, ponieważ ogniwo, to wynika z charakterystyki pracy tych urządzeń, pracuje całą dobę, na bieżąco ładuje akumulator, a ta moc nominalna, moc elektryczna, o której mówimy, to jest to, że z jaką mocą może być oddana energia do użytkownika przez na przykład okres pół godziny, kiedy włączamy płytę indukcyjną, albo przez okres dwóch godzin, kiedy włączamy klimatyzator. Więc moc ogniwa nie jest skorelowana z mocą nominalną, moc nominalna jest o wiele większa niż moc ogniwa.
A powiedz mi, Patryk, ta moc ogniwa, która jest przykładowo w tej szafie zamontowana, jaka tutaj jest? pięć kilowatów?
Tutaj jest jeden kilowat i generalnie jest to wystarczające dla budynku jednorodzinnego, bo przez dobę wytwarza dwadzieścia cztery kilowatogodziny energii i jest to tak uśredniając zapotrzebowanie, jakie jest wymagane do obsłużenia odbiorów w domu jednorodzinnym przy cztero-pięcioosobowej rodzinie.
jeden kilowat? No to dobrze, Patryk, to ja Ci dziękuję. W każdym razie przyszłość jest taka, że takie urządzenia niedługo będą w każdym domu. Czy chcecie, czy nie, niestety wykruszą pompy ciepła, wykruszą piece paletowe, coś takiego będzie niedługo. Będziemy sami wystarczalni i ten nowy ład, ta cała zielona energia teraz ma sens. Dziękuję ślicznie.